Cześć, z tej strony Nina, na ekranie modraszek, który już odfrunął, targany przez wiatr. Jak tam u Was wiatr? U nas hula co nie mogę, a wszyscy wiedzą, że jak wiatr hula, to Ninę też rzuca po ścianach. Yy, dlatego też filmików nie było, ponieważ fatalnie się czułam ostatnimi dniami i nadal się nie za bardzo czuję, tym bardziej, że sobie za duże tempo narzuciłam, jeżeli chodzi o ogród, za mocne tempo być może i trochę się przerobiłam jak zawsze, jak to ja. Dlatego też nie wyrabiałam z filmikami, być może w tym tygodniu też będzie ich mało. Za co przepraszam, ale no niestety takie życie. Jak tam u Was huragany, sztormy? Ja sobie zrobiłam moim ogórkom i tutaj skrzyni z cukiniami i innymi taki, taką osłonę przed gradem, bo w sumie tyle wiatr, tylko o grad mi chodzi, żeby ich nie potargało. Byłoby mi ich żal, bo chodzę, dbam i lubię ogórki. I jeszcze czosnkiem się pochwalę. To mój własny, własny rodzony czosnek nie jest za duży, ale własny, z własnej hodowli. Widać tu coś, czy cień? I też mam też gdzieś tutaj wielki czosnek. To jest czosnek słoniowy, który w sumie nie jest czosnkiem, tylko bardziej cebulą, ale jest sporawy. Też już wyrwany został, mimo że jeszcze mógłby trochę być na grządce, ale potrzebowałam grządkę zwolnić, a to jest długa historia, dosyć dramatyczna. Potrzebowałam posadzić cukinię, bo cukinie mojego taty na działce zżerają po prostu ślimaki, więc nie będę karmić ślimaków moją cukinią. I dlatego próbuję ją wyhodować u siebie. No, ale to tyle ogląd-, oględzin ogródka. Dziękuję za uwagę. Niedługo wracam. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cie-, chłodno, nie ciepło, chłodno i bezpiecznie. Do usłyszenia. Pa, pa.